Witam Was, moi kochani. Dzisiaj razem z Wami chciałabym wykonać pracę plastyczną Biedronki na wiosennej łące. Aby taką pracę zrobić, będziemy potrzebować kartek w kolorze czerwonym, czarnym, dwa odcienie koloru zielonego oraz jeszcze kolor niebieski, żółty i różowy. Potrzebne nam także będą nożyczki, klej, czarna kredka lub flamaster. Przyda się również linijka. Na początku będziemy wycinać trawkę na naszą łąkę, a więc potrzebujemy dwóch kolorów zielonych. Jedną karteczkę składamy sobie na pół i wycinamy trawkę. Mogą to być takie bardzo wysokie trójkąty. Wycinamy sobie kilka takich trawek. Ja już sobie wcześniej przygotowałam i możemy je już przyklejać. Kiedy mamy już gotową, przyklejoną trawę, będziemy teraz robić biedronki. Do tego potrzebujemy na czerwonej kartce odrysować sobie w miarę równe, cienkie paseczki. Kiedy mamy już odrysowane paseczki, wycinamy je i jeszcze będziemy potrzebowali przeciąć na pół, żeby nie były takie długie.
Gotowy paseczek będziemy sklejać na kształt łezki w ten sposób. Z jednej strony smarujemy sobie klejem i mocno tutaj przyciskamy, żeby się przykleiło. Takich elementów musimy sobie y, przygotować sporo, w zależności od tego, czy chcemy, żeby nasze biedronki były y, mniejsze albo troszeczkę większe. Kiedy mamy już gotowe paseczki, możemy je przyklejać na naszej trawce. I na przykład tutaj zrobimy dla tej biedroneczki trzy takie elementy. Na przyklejonych skrzydłach biedronki trzeba jeszcze namalować czarne kropeczki. Można także to zrobić przed przyklejeniem, wtedy jest troszeczkę łatwiej. Nasza biedronka oczywiście potrzebuje jeszcze główki, więc tutaj wycinamy sobie z czarnego kartonu taki paseczek i robimy z niego rulonik. Odcinamy sobie tutaj niepotrzebną część i sklejamy końcówki klejem. Na główkę naszej biedronki trzeba jeszcze przykleić oczka. Ja mam tutaj takie gotowe oczka, ale jeżeli ktoś nie ma, to można sobie wyciąć z białego papieru i narysować. Do główki biedronki przyklejamy oczka, jedno i drugie. Musimy także zrobić jej czułki. Z kawałeczka czarnego kartonu wycinamy cieniutkie paseczki, a następnie przyklejamy je do główki biedronki.
Teraz przyklejamy główkę do pozostałej części. I jedna biedroneczka już gotowa. Możemy sobie zrobić więcej. Malujemy na skrzydełkach kropeczki i przyklejamy drugą biedronkę. Może być teraz troszeczkę niżej na trawce. Do główki przyklejamy oczka, czułki. Możecie sobie przykleić tyle biedronek, ile będziecie tutaj chcieli, aby były na waszej łące, ale jeszcze, żeby to zrobiło się troszkę bardziej kolorowo, można dokleić sobie takie kolorowe kwiatuszki. Rodzice mogą odrysować Wam szablon kwiatka. Kto potrafi, może zrobić to sam. I przykleimy sobie jeszcze kwiatuszki. Oczywiście możecie sobie inne kolory wybrać, takie jakie najbardziej lubicie.
I na naszej wiosennej łące zrobiło się już bardzo kolorowo. Gotowe. Mam nadzieję, że Wam się ta praca podobała i że zechcecie wykonać ją też w domku. Do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem.